Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj gramy w wspaniałą gierkę YouTube Simulator Z. Więc poleciliście mi tą gierkę, więc mówię, czemu nie, przetestuję. Dostaję jakąś kamerę na start, click and press E to record videos. To, dobra, robimy spamik po prostu. Chodzę i nagrywam wideo, proszę bardzo. Internetowa pałka, patyk internetowy. <laughs> Niech będzie, dobrze. Nie wiem, czemu jest taki blur straszny w tej grze. Czy tak powinno być? Chciałbym się dowiedzieć. Grafika, tak, chciałbym jak najbardziej. Pop-ups, trading. Chyba tak powinno być. Dobra, to jest nasz domek. Co dalej mam robić? Aha, mam po prostu zaspamować 156 slotów, które posiadam. Ponieważ nie grałem jeszcze w tą grę, nie wiem, o co chodzi tak naprawdę do końca, o co chodzi. Aha, to są jeszcze komentarze jakieś, <laughs> okej. Moja postać robi jakieś komentarze. Niech będzie. I co teraz? Idę do środka swojego domu. Czyli to był cały filmik, czy jak mam to rozumieć? O Boże. Ej, no fotel mam podobny, ale nie taki brzydki. <laughs> Aha, muszę stanąć, okej. Musimy edytować, okej. Dobra, otwieramy, wrzucamy ten klip. Aha, muszę sklikać, dobra, po prostu <laughs> montujemy wszystko. O kurde, you can also click E. Dobra, czyli mogę spamować też E. Dobra, mój tego, eksportujemy w takim razie. Okej, wideo numer 1, nieważne. Zamykamy. Ej, to jest naprawdę rozwinięte, muszę wam powiedzieć. Kliknij, żeby edytować. Aha. <laughs> Aha, robię miniaturkę. O. <laughs> Nice, wygląda nieźle, jak powinniśmy ją nazwać. Krystek. <laughs> Ja zawsze robię nazwę X, blablabla, cokolwiek. Dobra, zamykamy Photoshopa, co dalej? Wchodzimy na YouTube, dobra, poproszę. Nie mamy kontentu. Aha, dostaję 3 miniaturki za każdą, którą ja zrobię. Dobra, niech będzie. Uploadujemy na razie. Okej, nazwa też jest śmieszna. Bieramy miniaturki, uploadujemy. Jest! Proszę bardzo. Premium bonus. Nice. I pierwsze pieniążki na nasze konto. 26, 7 wyświetleń. 8, 9, 10. Dobra, to jest nowe. Jak mam to rozumieć teraz? Wyłączamy komputer i idziemy robić nowy content, tak? Tak to chyba wygląda. Teraz tak, czy mam opcję pójścia do jakiegoś sklepu? Tu na pewno są jakieś sklepy. Tu są te pałki internetowe. Tam są meble, to mnie interesuje. Your mom's house. Dom twojej mamy? Co? Jak mam to rozumieć? Po co mam iść do mamy? O Boże, co to są za skrzynie jakieś? <laughs> Okej, <laughs> jakieś nagrody YouTube. <laughs> Nice. Dobra, rozumiem.
Tu jest jakiś czat i tu jest sklep. Muszę mieć 100 tysięcy, dobra, czyli musimy być ewentualnie, znaczy nawet nie ewentualnie, tylko zdecydowanie większym youtuberem. Mamy 40 coś odsłon, nie mamy subskrybentów. Tam jest jakiś inny sklep, a co robi ten sklep w takim razie? Co to jest? Są lepsze biurka, tak? Aha, 2 per klik, 4 na klik, dobra, czyli to są biurka po prostu, które nam dają. No dobra, a tu mamy, co to jest? To są kamery lepsze. Dobra, zainwestujmy trochę. Tu jest za 11, tu mamy za 8, to kupmy to biurko. Okej, odblokowałem i tą kamerę poproszę. Nice, i jest tego całkiem sporo, muszę przyznać. Jeśli chodzi o to, najsik. Czy to jest kolejna strefa, czy to jest już wyjście? O, są 3 piętra! O, czyli dużo rzeczy do odblokowania. Dobra, moja kamera w takim razie. Pum, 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 pum. A po 4 teraz dostajemy, dlatego idzie tak szybko. Dobra, możemy też zwiększyć tutaj naszą ilość. Płacę pieniędzmi, tak mam to rozumieć? 2 razy tyle, 2 razy czego? 2 razy, aha, 2 razy pamięci SD, to jest moja karta, dobra, rozumiem. Aha, i mogę o tyle powiększyć chyba, tak? Tak mam to rozumieć? Dobra, zobaczmy, mam 312 i teraz powiększ. Za 1. Za 2. Tak, czyli powiększam wielkość. Aha, powiększam wielkość. Co, nie wiem, do czego jest ten patyk internetowy, nie jestem pewien specjalnie, ale jeszcze pójdziemy sobie do sklepu z wyposażeniem. Bardzo ładnie, mamy jakieś... Aha, dobra, czyli to są ogólnie fotele, jakieś rzeczy do środka do nas. Niech będzie. Niech będzie. Wydaje mi się, że ten patyk to będzie kamera, szczerze mówiąc. Tak, tak mi się wydaje. To. Internet stick. Postaw obok komputera to, żeby automatycznie robić więcej pieniędzy. Aha. Spark up your videos. Dobra, spróbujmy. <laughs> Czemu nie? Spróbujmy to zrobić, poproszę w takim razie. Żeby były lepsze. Ja też oczywiście mam taką pałkę, która jest obok mnie i dzięki temu robię lepsze filmy. <laughs> Totalnie. Dobra, mogę tu jeszcze zrobić. Mam nowy komputer, to jest ważne. Postawimy go na razie tu. A, jest jeszcze oznaczenie, że najlepszy. O Jezus, to już w ogóle. I mamy tą magiczną pałkę. Dobra. W takim razie, czy ja w ogóle potrzebuję krzesła? To jest moje pytanie. Connect. Ło! Jaka animacja jest! Come on! Dobra, chwila, ja potrzebuję teraz tak. Przesuń obiekt? Nie, chwila, jak mam to rozumieć? <laughs> Chciałbym przesunąć obiekty. Krzesła, usuń. To. Okej. I teraz powinienem to dostać? Dobra, jest moje krzesło. I teraz chcę je postawić tu. Dobra, jest. Witam, cyk, siadamy! Proszę bardzo, robimy edytor. Cyk, cyk, cyk.
Tu. Oczywiście chyba jak najlepiej wszystko wykorzystać. Niektóre miały tam 64 jakieś w ogóle. Video size. Dobra, nie wiem ile. Eksport. Wideo. <laughs> O nie, widelo. <laughs> Niech będzie widelo. Jest! Zrobione, mamy super szybki komputer. Dobra, zamykamy, robimy miniaturkę, tak? Ciup, ciup. Proszę bardzo, rendery, cyk, zrobione, załatwione, ATM, coś tam. Ja tak zawsze nazywam miniaturki. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak jest. Wchodzimy na YouTube'a. Halo, YouTube. Upload. Aha, chwila, jeszcze to sobie kupmy, że możemy wybrać 3 miniaturki do naszego filmu. Nie wiem, czy to cokolwiek zmieni, szczerze mówiąc, bo robimy tylko jedną, ale nie wiem, jak to ma działać. Okej, aha, za każdą, którą zrobię. Dobra, niech będzie. Czyli teraz tak, uploadujemy to wideo z tą miniaturką, upload. Jest! Proszę bardzo, i będzie generowało kolejne wyświetlenia i kolejne pieniądze dla nas. Stówkę już dostałem! O kurde, to jest konkret, konkret muszę przyznać. Teraz tylko... O, robią się już pierwsze wyświetlenie. A co to jest? Co to jest za maszynka? Za 9 robuxów. Co mogę tu otworzyć? Claw Machine. Poproszę w takim razie. Nie wiem, co jestem w stanie z tego dostać, ale poproszę. Po prostu uderzyłem. Dobra, nieważne. Nie widzieliście tego. <laughs> Nie widzieliście tego. Dobra, zrobimy jakąś kamerę, jakąś taką totalnie wyczesaną kamerę za 80 dolków. Proszę bardzo. I cyk. I robimy, robimy! Ciach, ciach, ciach. I już film zrobiony. Dobra, teraz powiększymy sobie jeszcze liczbę naszego miejsca. O i ciach. I robimy filmy. O tak. Cyk, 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 cyk. Dobra, już nie mogę więcej. <laughs> Muszę stanąć przy swoim komputerze. I znowu edytujemy nasz wspaniały film. Niestety wrzucanie tego będzie dosyć długie, szczerze mówiąc. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc musimy chwilę poczekać, żeby to wszystko wrzucić. 128 energii. Nie wiem, czy ta energia też tutaj coś więcej dodaje, szczerze mówiąc, czy nie. Ale zobaczymy. Jezus, długo to idzie tak naprawdę, totalnie długo. I eksportujemy wideo. Nieważne jaki ma tytuł, to jest to oczywiście tytuł zawsze też zmieniamy. Robimy Photoshopa. Proszę bardzo, lecimy. Ale efekty. Wszystko, proszę bardzo. Space World. No i nice, zrobione. Dobra, save'uj. I zamykamy. Dobra, YouTube w takim razie. Cyk. Uploadujemy to. A, i mamy 3 wyboru do wyboru. A co za różnica? Przecież wszystkie są takie same. Wszystkie są takie same, dosłownie. Uploadujemy, dobra. To miało 800 wyświetleń, teraz będziemy mieli ile wyświetleń? A, nie będziemy mieli aż tyle na początku, ale będą się powoli wbijać. 20 subskrybentów, proszę bardzo. Kurde, co to są za zdjęcia w ogóle? Aha, co moje miniaturki po prostu. <laughs> Niech będzie. Wychodzimy! Aha, nie mogę nagrywać filmów w środku u siebie. Dobra, to idziemy w takim razie kupić Lepszy komputer? Myślę, że lepszy komputer byłby też całkiem niezłą inwestycją. Za ile możemy kupić? Za 188. Dobra, to bierzemy. Całą resztę inwestujemy. A, mamy też plecak, mamy kod jeszcze. Co prawda nie mam kodów, ale to już kolejna kwestia. Menu, kody, nie. A jest to jakiś konkretny, taki jakiś, nie wiem, konkretny sklep? Aha, są kryształy do kupowania rzeczy. Niech będzie. Czyli tak naprawdę nic więcej nie jestem w stanie kupić, tak to rozumiem? Chwila, mogę klikać? Mogę też klikać. Dobra, proszę bardzo, klikanie idzie dobrze. Teraz tak. Chwila. Zróbmy... Gdzie to było? Tu, plusik. I wydajmy wszystkie... 10 tysięcy. O kurde. <laughs> To już nie jest mało. I lecimy! Proszę bardzo! Brrr. Lecimy! Lecimy do 10 tysięcy. Jak zrobię taki filmik z 10 tysięcy, to ja nie wiem, ile za to dostanę, ale wydaje mi się, że dostanę za to całkiem sporo. <laughs> A, tylko musimy mieć lepszą kamerę, bo teraz klikanie zajmuje po prostu nieskończoność czasu. Ale mamy 70 subskrybentów, lecimy, proszę bardzo. Zaraz będzie 10 tysięcy. Zaraz prawie 11 tysięcy w sumie, jakby nie patrzeć. Dobra, i uwaga, jest. Dobra, nie potrzebujemy nic więcej, idziemy do domu. Tutaj jest jakaś druga osoba, ale nie jestem w stanie sprawdzić, na jakim jest etapie. Dobra, poproszę. Replace with best? A, bo ja kupiłem nowe biurko. Ło, to w ogóle jest kozacko totalnie. Tylko teraz tak. No dobra, tu jest już dobrze, bo 130 mi dodaje tak naprawdę. 1064 energii. Ej, to jest kozak. Jakby nie patrzeć z tej perspektywy, niezły ten film będzie. Naprawdę będzie niezły, patrząc na to. Dobra, zamykamy. Miniaturka, ciach, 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 ciach. Teraz żółte tło, proszę bardzo. Niemożliwe! Ale to jest szalone, że to bierze od razu moją postać i od razu pod takie rendery tworzy. Naprawdę ta gra jest stworzona pięknie. Bardzo ładnie. Dobra, uploadujemy film ten z... A, miniaturka nie pokazuje nic? Niech będzie. <laughs> Niech będzie. 3000 wyświetleń! Proszę bardzo. Robimy kolejny... 2300! Dobra, bo proszę, to idziemy po lepszą kamerę w takim razie. Idziemy po jakąś najlepszą kamerę, bo klikanie będzie mniej męczące. O. Dobrze, w takim razie ile? 2300. Ta jest za 2400, to kupmy tą. 200 coś za kliknięcie. I biurko możemy jeszcze jakieś? Mamy to 130? Nie, to w sumie nam niewiele zmieni. Znaczy zmieni nam dużo w sumie. Chwila, musimy wziąć to biurko ewidentnie. Chwila, bo ja mam 1300, możemy wziąć to biurko jak najbardziej. Teraz musimy wyjść i musimy dokupić od razu miejsce na naszej karcie. 45 tysięcy. A klikamy po ile? Chwila, muszę wyjąć najpierw moją kartę. O, chwila, kamerę wyjąć. O, dobra, jest. Uuu, lecimy z tym, proszę bardzo! A, już się zapełniło. Dobra. Aha, nie, bo nie kupiłem tego. To i wydaj wszystkie pieniądze. 45 tysięcy, okej. <laughs> Pięknie, lecimy z tym, proszę bardzo. 260 rekordowo. 160 subskrybentów. Jakbyśmy wbili 100 tysięcy, to ewidentnie moglibyśmy zrobić tu bardzo, bardzo dużo, ale no.
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę do tego wszystkiego. Jest, proszę bardzo. Nie, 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 nie. Replace with best. O, wymieniamy nasz komputer na lepszy. To jest bardziej potrzebne w tym wszystkim. No, po 260 nie jest źle, szczerze mówiąc. Ale i tak to trochę zajmie, jakby nie patrzeć. Nie wiem, czy te piorunkowe są lepsze jakoś, czy kolory, które tu się pojawiają, też zdecydowanie biorą pod uwagę to wszystko, czy nie. Też zastanawiam się, jak względem to wygląda w kwestii robienia tego filmu. Czy bardziej opłaca się zrobić jeden film z dużej ilości elementów, czy bardziej opłaca się zrobić... Czy bardziej opłaca się zrobić film jakiś tam mniejszy? O, proszę bardzo. Dostosowane, zapisuj, wychodzimy. YouTube, upload, ten film z tą miniaturką uploaduj. No i lecimy, proszę bardzo. Ten już ma 11 tysięcy wyświetleń, o kurde, ile dostaniemy teraz? <laughs> 10 tysięcy. Pięknie. Dobra, to w takim razie, a jakbyśmy wszystkie 10 tysięcy tu zainwestowali? O kurde. Z jednej strony spoko, z drugiej strony nie bylibyśmy w stanie zbyt wiele zrobić. Dobra, musimy komputer se kupić jakiś lepszy, za 5000 kupmy, niech będzie. Jakąś kamerę moglibyśmy kupić za 2400, niech będzie. Dobra. <laughs> I reszta pieniędzy oczywiście idzie na naszą wspaniałą kartę, która teraz jest w stanie pomieścić 140 tysięcy. I teraz wybieramy i lecimy. Po 500 po prostu. Chciałem powiedzieć po 500 tysięcy, ale jednak nie. W międzyczasie jak tu klika się, to... Czy ja mam coś więcej tutaj do zrobienia? Nie mam tu nic więcej do zrobienia, nie? Nie, nie mogę, mogę tylko pójść tam, mogę pójść tu, ale to nic więcej nie zmienia. Tam musimy mieć 100 tysięcy subskrybentów, żeby cokolwiek być w stanie zrobić tak naprawdę, a na razie nie jesteśmy w stanie zrobić totalnie nic. Dobra, jest już limit. Tak dziwnie to jest, wydaje mi się, że szybciej to idzie niż limit, ale no. O, śmieszny ten komputer. Siadam. <laughs> To proszę, w takim razie lecimy z tym. <laughs> Wielkość wideo. No, wydaje mi się, że to jest dosyć sporo, jeśli chodzi o wideo. Upgrade, proszę bardzo, cyk, lecimy, zamykamy, miniaturka, cyk, różowe tło, wszystkie miliard elementów, to. Nie wiem, po co jest to szare tło nakładane, szczerze mówiąc, w tym Photoshopie, a może ja się nie znam aż tak na Photoshopie. Upload, to miniaturka, upload, cyk, lecimy. Plus one tile? Nie wiem, co to, plus jeden tego? 30 tysięcy! Haha, proszę bardzo, nice. No i teraz mamy fajnie, fajnie. Lecimy znowuż dalej. Jeśli chodzi o to, musimy znowu zupgrade'ować sobie wszystko, żeby to było bardzo ładnie. Tutaj teraz możemy zupgrade'ować do kamery. Za 33 jest kolejna, za 4000. Tutaj biurka też się już zaczynają robić całkiem drogie, szczerze mówiąc. Wiecie co? Zrobię po prostu tak. Zrobię 800 tysięcy. Wydam wszystko na to. Zapełnię to 800 tysięcy. Zrobię ten filmik z tego i zobaczymy, ile jestem w stanie zarobić. Także skończyłem ten film. 823 tysiące i 272 tysiące, nie wiem, tej energii, czy jakby to tam nazwać. Więc jesteśmy w stanie teraz podziałać nad szybką miniaturką.
Tym razem niebieskie tło, łatwo będzie zobaczyć. Ciekaw jestem, czy można dać inną miniaturkę, w sensie starą miniaturkę względem tego. Dobra, dajemy, jest to, uploadujemy ten film z tą miniaturą, upload. I poprzedni też zrobił 30 coś tysięcy, nie zrobił jakiejś tam super nie wiadomo jakiej ilości wyświetleń, ale zarobiliśmy 186 tysięcy, czyli już zdecydowanie, zdecydowanie więcej. To, co na pewno muszę zupgrade'ować w chwili obecnej, to mogę trochę tych pieniędzy przeznaczyć na przykład, nie wiem, 22 tysiące, na to, żeby trochę zwiększyć. Tak, 22 tysiące, żeby trochę zwiększyć, ale musimy, o ile komputer nie jest tak zły, to musimy zdecydowanie ulepszyć kamerę. Ta za 80 tysięcy brzmi bardzo dobrze, więc biurko weźmiemy też w takim budżecie, w jakim nas stać. Proszę bardzo. O, kupiło? Kupiło, dobra. <laughs> Czy już tak praktycznie w połowie, trochę bardziej niż nawet w połowie jesteśmy, więc całkiem nieźle, jeśli chodzi o to. Teraz jakieś tam jacyś subskrybenci nam wpadają. Powoli. No, powiem wam, że z takim tempem teraz 8 tysięcy to można po prostu działać. Teraz to sobie leci, proszę bardzo. 1,4 miliona. Właśnie, chwila. Bo możemy jeszcze wykorzystać resztę pieniędzy i zrobić 2,3 miliona. I nice! I proszę bardzo. I teraz robimy film na 2 miliony. Co prawda nie subskrybentów, ale no. <laughs> Ale robimy cały czas. 220 tysięcy wyświetleń tak naprawdę. Mam nadzieję, że po tym filmie też będzie całkiem, całkiem nieźle. I dobra, to jest nasz limit tak naprawdę. O, myślałem, że jeszcze mogę kliknąć, ale nie. Oczywiście zamieniamy na najlepsze możliwe biurko w chwili obecnej. Dalej nie mamy krzesła lepszego, ale po co nam lepsze krzesło? <laughs> Tempo robienia się tego jest po prostu kosmiczne. W sensie nie jest super źle, bo idzie naprawdę nieźle, ale mogłoby być zdecydowanie lepiej. <laughs> Mówię, tutaj nie jest taki problem z klikaniem, o ile problem z klikaniem właśnie przy kamerze. To jest zdecydowanie większy ból, jeśli chodzi o to. Dobra, i lecimy, lecimy, zostało już niewiele tak naprawdę i jest. Eksportujemy to wideo. Śmieszne jest to, że w ogóle każde wideo eksportujemy i nazywa się wideo 01. O, proszę bardzo, teraz taki kolor. Widzę też tu schemat, że zawsze się ta strzałka pojawia, dostosowywanie, poprawianie, dobra, sejwujemy. Wchodzimy na YouTube'a, uploadujemy to wideo z tym i uploadujemy je. To już 170 tysięcy zrobiło wyświetleń. To już konkret. I mamy 500 tysięcy na koncie, moi drodzy, więc jesteśmy w stanie zrobić znowu tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeśli chciałbym wydać teraz wszystkie pieniądze na to, to zrobiłbym na 10 milionów. O Jezus, masakra jakaś totalna. Ale potrzebujemy lepszego komputera albo lepszej kamery. Na razie moglibyśmy zainwestować w taki komputer, więc weźmy go, on będzie... You're lacking. A nie, już mam wszystko, dobra. Więc teraz znowu zwiększamy do 3 milionów.
Będziemy zaraz klikać, ale znowu robota przy komputerze będzie super, super łatwa. Więc bierzemy. Za jedno dostajemy 8,5 tysiąca. No nie idzie to najszybciej tak jakbyśmy chcieli, ale też widać, że się to zapełnia cały czas, tak? Calutki czas się to po prostu zapełnia. 3600 subskrybentów, dalej to nie jest nawet blisko 100 tysięcy, ale co poradzić. Ciekawe, czy w grze jest system tego, że dostajemy na przykład srebrny przycisk, tak samo. Czy jak to wygląda? Czy to, w sensie, czy to nie wygląda? Teraz jak dostaniemy znowu te około, no wydaje mi się, że może nawet trochę więcej, może jakieś 600 tysięcy, 700 tysięcy, to będziemy w stanie zrobić, kupić zdecydowanie lepszą kamerę, no i znowu będziemy w stanie coś więcej podziałać. Dobra, ważne jest dla mnie przynajmniej w chwili obecnej, żeby się tutaj, o, upgrade'ać. Fioletowy jakiś, kurde, niech będzie. Poproszę w takim razie video editor 60 tysięcy. Nie, no na takim to zobaczcie, dosłownie moment, cyk i zedytowane wszystko, zedytowane i proszę bardzo, filmik zrobiony. Teraz miniaturka, cyk, cyk, proszę bardzo, miniaturka, cyk, obcykana i zrobiona. Dobra, sejwujemy, zamykamy, wchodzimy na YouTube'a, uploadujemy, cyk, cyk, upload i wchodzi, nice. Tutaj 190, tutaj 170, cały czas lecą i 630 tysięcy, tak jak mówiłem, całkiem sporo, 600 albo 700. Komputer jest teraz totalnym kozakiem, nie musimy nic robić, nic, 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 totalnie. Więc zobaczmy jak z naszą kamerą. Nasza kamera obecna to kamera stąd. Kolejna jest za... Ta jest za 700 tysięcy i wygląda bardzo fajnie, więc ja bym jednak wykorzystał to i zrobił 700 tysięcy. Tylko teraz tak, jeśli mamy 3 miliony, to żeby dostać te 60 coś tysięcy, potrzebujemy przynajmniej 300, tak, potrzebujemy, no z milion możemy zrobić, szczerze mówiąc, tak naprawdę. Dobra, niech się poklika jeszcze chwilę i uwaga, i jest, dobra, wchodzimy. He? No, <laughs> już się zdziwiłem, że nie mogę wejść. Prosimy tutaj tego, cyk, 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 zrobione, upload, cyk, zrobione, zamykamy, cyk. Jakby to u mnie tak szybko szło, o, to by było dopiero dobrze, ale to nie idzie tak szybko niestety, moi drodzy, to nie idzie tak szybko. Dobrze, jest zrobione. Fajne jest to, że mają bardzo dużo tych teł tak naprawdę zrobionych. Uploadujemy to, pod to, upload i cyk. I dostajemy zaraz jakieś bonusy, cyk, cyk i pieniążki na nasze konto. Nawet więcej niż myślałem, bo mamy 800 tysięcy. A potrzebujemy teraz kupić tą dobrą kamerę, bo teraz ta kamera będzie miała, o ile się orientuję, 4 razy tyle, co obecnie klikamy, czyli 16, jakoś 35 tysięcy może, coś takiego, 34 tysiące. Za 700, a kolejna jest za 1 200 000, więc bierzemy ją za 700 tysięcy. No i zostały nam 4 kamery do kupienia za 27 milionów tu i biurko za 19, ale no teraz już jesteśmy w stanie klikać bardzo, bardzo szybko. A jeszcze możemy sobie zwiększyć Wielkość naszej karty oczywiście. <laughs> Proszę bardzo. Bierzemy do rączki i klikamy na 5 milionów. Proszę bardzo. Na 5 milionów znowu będziemy w stanie zarobić bardzo, bardzo dużo tak naprawdę. I znowu będzie można zainwestować w biurko, albo znowu w lepszą kamerę, albo po prostu w więcej miejsca. To też jest dobra inwestycja, jakby nie patrzeć. Dobra, biurka lepszego nie posiadamy, więc znowu robimy sobie edytor, cyk, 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 teraz prawie z 5 milionów. Mimo że jest to 5 milionów, to i tak dalej idzie to naprawdę kozacko. I jest zrobione. Dobra, uploadujemy, w sensie no renderujemy w tym przypadku. Robimy miniaturkę, cyk, pomarańczowe tło w tym przypadku. Cyk, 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 poprawione światło, jakie tam kurde w ogóle, cuda totalne. Uploadujemy to z tą miniaturką i cyk. Zrobione 15 tysięcy, tutaj 58 tysięcy. Czemu te dwa poszły trochę gorzej? Nie wiem, ale się może kiedyś dowiem. <laughs> Ale mam 5000 subskrybentów. Ile zarobiliśmy tak naprawdę? Nie patrzyłem. Mamy milion. <laughs> To z 5 milionów możemy pójść na 22 miliony. Dobra, to teraz bierzemy kamerę do ręki i czas to zapełnić. No dobra, także kończymy dodawanie oczywiście naszej sekwencji w programie do montowania. I cyk. Zapisujemy, robimy, zamykamy znowu szybka miniaturka, cyk, cyk, cyk. Miniatureczka szybko zrobiona, poprawione światło, cyk. Zapisujemy. Wychodzimy, znowu YouTube. Nasz ostatni film poszedł już trochę lepiej. Uploadujemy ten film z 7 milionami. Za to, w sensie 7 milionami tej energii czy czegokolwiek. I o, film wystrzelił! I mamy za to 5 milionów. <laughs> Czyli bardzo, bardzo fajnie. Możemy też teraz stąd wyjść. No i musimy znowu zainwestować w coś. Tak naprawdę cały czas na tym to wszystko polega. Ciekaw jestem, jak to będzie na kolejnych piętrach, bo pewnie będziemy mogli to jeszcze bardziej rozwijać. Na razie mamy 7000 subskrybentów. Milion tutaj za 4 miliony biurko. Nasza kamera może być za 3 albo za 11. Myślę, że ta za 3 miliony będzie spoko. Biurka lepszego chyba nie kupimy. 1,7 możemy kupić. To kupmy, czemu nie? A za resztę oczywiście zwiększmy sobie miejsce na naszej wspaniałej karcie. I proszę bardzo, i teraz mając tyle tysięcy możemy znowu bardzo, ale to bardzo szybko zapełniać tą kartę. Znowu będziemy mogli bardzo, ale to bardzo szybko zapełniać sobie, w sensie przyspieszać nasz montaż tak naprawdę przy komputerze, bo również tam mamy szybszy komputer. Cyk, zrobione. Wchodzimy, zrobimy sobie do środka. Zmieniamy na najlepszego znowu. Halo? Coś tu się zepsuło. Co? Ha. <laughs> Gra się zepsuła. Postanowiłaś się gra akurat wysypać, tak? Mam nadzieję, że mój progres został zapisany, szczerze mówiąc, bo byłoby ciężko i gdyby się nie zapisał. Dobra, jest wszystko, proszę bardzo. Jest nasza kamera i lecimy. Gdzie jest nasz dom? Nasz dom jest teraz tutaj. Czyli nie zapisało mi mojego progresu, jeśli chodzi oczywiście o moją kamerkę, ale to nie większy problem, bo już wszystko jest. Teraz znowu replace with best. Mamy najlepszy możliwy. Chodzimy, proszę bardzo, robimy. Tak. No i właśnie, część z was pisała i spekulowała, że używam autoklikera. Tak, <laughs> czemu nie?
Nie muszę nic klikać. Moje rączki są tutaj, nie mam nic do ukrycia. Po prostu jest wygodniej, szybciej, tak jakby nie patrzeć. No możecie też klikać sami, ale czy na tym to musi Co to za wideo? Nie wiem, o co tam chodziło, ale nieważne. No, jest po prostu wygodniej, szybciej i tak dalej. Szczególnie we wszystkich grach, jeśli chodzi oczywiście o klikanie. Dobra, zapisujemy, wrzucamy tu, robimy upload, mamy ten film, wrzucamy go z tą miniaturą i lecimy oczywiście. Tutaj film 350 tysięcy wygenerował, nice. Ile dostaniemy tym razem? 5 milionów znowu w okolicy. Bardzo fajnie wszystko poszło. Możemy też edytować profil. Aha, po prostu kolory możemy edytować. Dobra, niech będzie. YouTube. Zamykamy i wchodzimy na YouTube'a jeszcze raz. Także no, tak wyglądają nasze wideo, jeśli chodzi o to. Całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że pierwszy zrobił 77 wyświetleń, <laughs> co nie jest zbyt dużym wynikiem. Mamy też tu kilka wideo. Możemy też kilka przygotować i możliwe, że jeśli oczywiście... A, disconnected tu jeszcze jest. Connect, pyk. Aha, disconnect, dobra. Czyli wszystko jasne. Także w tym momencie zakończymy sobie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A jeśli chcecie więcej odcinków, to dajcie znać. Ja przygotuję więcej filmów, które zauploadujemy sobie od razu w kolejnym odcinku i będziemy w stanie zarobić na start trochę pieniędzy i kupić najlepszy możliwy osprzęt. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Link do gry w opisie. Trzymajcie się. No i cześć.